Kurwa. Tu nie będzie dźwięku, tu też nie będzie, chuj. Wow, podłączył się dźwięk. Może mi się uda tak idealnie wytajmować. Proszę szybko, bo te słuchawki mi się zaraz odłączą. Wow, w końcu, kurwa, w końcu. Udało się. Brawa dla mnie. Znaczy dla moich słuchawek. Hey, it's me twenty-four. O, nie tak. Hey, it's me twenty-four i dzisiaj The Joy of Creation Story Mode. Ostatni odcinek. Lecimy sobie attic. Yes, sir, attic. Here you go. A, tutaj. Bajo.
You've prolonged this for too long, Scott. They're barely holding themselves together anymore.
Why? I have been a good man. We've been good people. Why have you demons come to torture me and my family?
Uh, I, uh, I, I was saying, uh, that we've gone...
Stop ignoring my questions! If I'm going to die, at least I want to know why! Can you at least give me that?
<sighs> Look, I'm sorry. It's just the way things have to go. It's just a part of life. Uh, for us, I mean. Their bodies are hardly keeping themselves together, so they've gathered themselves in the basement. They can't just, uh, kill you directly, you know, and I promised them I'd leave you to them. So I brought you here to, uh, at least try to talk to you before they arrive. So before they get here and everything burns, I'd like to thank you for giving us this opportunity to see the world through the eyes of your creations. Being Michael Schmidt has been an incredible experience. I, I mean, I feel, well, I feel, I feel fantastic. I, I want to keep feeling like this forever. And to do that, I need you to die.
Leave us alone! No!
No, wkurwił się. Też bym się wkurwił. Wiem, że w remake'u y, ogólnie remake ma, który wyjdzie w tym roku, to będzie połączenie, wiecie, Alf, czyli tego latania, wiecie, The Joy of Creation Reborn i tego, tylko że w tym przypadku, w sensie, słyszałem, że to ma być to samo, lepsza grafika i w ogóle, ale tym razem Będziemy chcieli pomścić Scotta i zrobić coś Michaelowi. No, z, z chęcią bym go zajebał. Yy, na spacji zmieniamy strony, na lewej wchodzimy w interakcję z przedmiotami. Nie wiem, o chuj tu chodzi, znaczy wiem, o chuj tu chodzi. Niemniej, o kurwa. O, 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 to, o, o kurwa, co tu się dzieje? To będzie ciężkie. X to skip, skip what? Skip my ass. O nie, to będzie bardzo ciężkie, chłopaki. On jest po lewej, czyli po tej. To jest lewa, to jest prawa. Ha? Six, szóst, nie będzie szósty rano, po prostu mamy znaleźć i zaatakować Golden Freddy'ego. Spoko. Wiecie co? Bo ja ogólnie, ja wiem, że... Ja byłem pewien, że to będzie nasza lewa strona, ale jak widać lewa to lewa. Nie wiem. Pamiętam, że kto ogląd- oglądałem u Elevena, to on się właśnie strasznie jebał w tych stronach. Ale jak widać tym ra- jak widać, nie wiem. No ogólnie point tego jest taki, musimy go, nie możemy pozwolić mu się dostać tu. Nie wiem, co to jest. Eee, nie wiem, o co tu chodzi. Mamy Golden Freddy'ego. O kurwa. To jest ten śmieć. Chyba sobie jego tutaj... E, on sobie... E, nie wiem, co ja gadam, chłopaki. Zdążyłem. Na czas. Idealnie. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. A co to robi? Teraz go nie ma. Z tej strony biegnie. Czyli to możemy zrobić na, na wyczucie, tak? Ha? Excuse me?
Golden Freddy? Hides in... Co? Gold... Y, zł... No, Golden Freddy, nie będę mówił złoty Freddy, nie jestem pojebany. Na tyle. Ym, Golden Freddy jest na kamerach, musimy go dwanaście razy flashnąć, żeby pokonać ten poziom? Ha? Ja chyba czegoś nie rozumiem. Sobie naszą kreację przyzwiemy. Jego flaszniemy. To jest Golden Freddy. Nie, on nie zniknie? Nie powinien. Właśnie zniknie. Raz. What? Dostałem secret cutscenkę. Tobias. Nienawidzę wibracji w telefonie, powiem wam. Dobra, Tobias, zamknij mordę. Wypierdalaj. Przestań! Tak, wiem, że kreacji nie możemy sobie tutaj... Nie, nie wiem, o co chodzi z tym skipem. Jak myślicie, o co chodzi? A na nich musimy patrzeć? Chyba nie. Musimy. A kiedy się pan... O, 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 gentleman. Jeden raz. Dobra. Teraz musimy naszą kreację cofnąć. Nie wiem, czy zdążymy. A za ten czas może... Mogłem to spaprać. Golden Freddy, nie wiem, czy zdążę. O, to jest lewa strona. Dobrze. Teraz możemy sobie zobaczyć. Chciałem tego Golden Freddy'ego w końcu chociaż raz coś mu zrobić. On się... Nie zdążyłem!
Well, actually, I flushed him twelve times the bed this night, because six A M won't come. Won't arrive, actually. Zobaczyć może, czy któryś z tych dżentelmenów... O, o, o! Raz. Po co ja się odwracam? Nie wiem, czy zdążę... Trzeba kreację teraz. Fuck! Zrąbałem. Fuck, to nic nie da. I jeszcze zmarnowałem se... O, w mordę. To chcę spalić, czy co? To jest Golden Freddy. Drugi raz. Co ja niby zrobiłem źle? Nie rozumiem. Nie wiem, co robi X. Nie wiem, co robi X. Nie wiem, co robi X. Um, na pewno nie jest Twitterem. Ho. <gasps> Golden Freddy. Przydałoby się teraz znaleźć pana Golden Freddy'ego. Nie wiem, czy zdążę. Bo trzeba byłoby przybrać ta... Fuck. Dobrze. Teraz tak orientacyjnie bym zamknął te drzwi. Orientacyjnie to bym sprawdził może. Zamknę prawe. Mam zamknięte prawe. Przeczekajmy trochę. Jest! Mamy drugi raz. Spierdalaj, nie intuj. Oj, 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 oj. Biegnie z tej strony. Jest trzeci raz. I nam chyba kreacja spierdoli. Nie mogę go znaleźć na kamerach. Jest. Chuj w kreację, to jest trzeci raz. Cofnę go. A tak mi dobrze szło. Muszę też go wyuczyć na tych kamerach, wiecie. Bym wiedział, jak on wygląda, nie? Wiecie o co chodzi, żeby po prostu nie przeoczyć go na tej kamerze, jak będzie. Chuj, zamknę ta. Tak zwane R N G i chuj. Jest, drugi raz. Prawa i chuj. What do you mean? E, on wraca na kamery i on atakuje z lewej. Jestem debilem, zamknąłem prawe drzwi! Powiem wam tak, zaczynam ogarniać, o co tu chodzi. Ale wciąż nie jest to na tyle duży knowledge, żeby zrobić jakikolwiek progres. To nie będzie w ogóle straszne, ale to będzie kurwa ciężkie po prostu i tyle.
Taki typowy FNAF, kurwa, tutaj mamy. O nie, nie zdążę. Mogę się zesrać, ale i tak nie zdążę. Lewe, lewa, lewa strona, tak? Dobrze? Fuck. Zdążę! O! I teraz szukam Golden Freddy'ego i mnie to chuj obchodzi. To będzie chyba drugi raz. Tak, to będzie drugi raz. Muszę prawą, muszę prawą. Szybko. Jest Freddy, trzeci raz. Jest ktoś z prawej? Chuj w to, lecimy w Golden Freddy'ego, to będzie czwarty raz. On zniknął? On zniknął. No to kreacja i chuj. Jest Golden Freddy, czwarty raz. Tutaj nikogo nie ma. Tu jest Golden Freddy, to będzie piąty raz. Mamy piąty raz. I on atakuje z lewej. Teraz trzeba poczekać sobie na y, kolejnego. Chuj w to, lecimy. Szósty, szósty. Chuj w to, y, byłby siódmy? Nie, nie wiem, czy się uda. Chyba się nie uda. Klikaj. Mamy siódmy. Chuj w to, szukam Golden Freddy'ego. To jest Golden Freddy, ósmy raz. Jest tutaj Golden Freddy, to jest dziewiąty raz. Ja się nam kreacja zbliża. Mamy dziesiąty? Mamy dziesiąty. Pali się nam. A my się nie przejmujemy tym. Odpuszczamy kreację całkowicie w tym momencie. Skupiamy się tylko na tych dwóch indywidualnościach. Golden Freddy, come on man. Pojaw się dla nas. Jest jedenaście, jest jedenaście, jest jedenaście jeszcze raz i mamy to. Fuck, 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 fuck. Jestem z lewej, za te, z prawej za... To był tak dobry run. Jak to się stało? Kurwa, no nie, no. Jak to teraz boli mnie, to mnie dosłownie napierdala, boli mnie, to dosłownie mnie boli, nie.
To mnie naprawdę boli w tym momencie, kurwa. No, chłopaki, no wiecie, jak to boli. Dosłownie miałem jedenaście, wystarczył jeden Golden Freddy i to byłoby to. Jeden jebany Golden Freddy. Proszę go. E, teraz szybko sprawdzamy, mam trzeciego. Lewa czy prawa, lewa czy prawa? Fuck. Teraz kto? Lewa czy prawa? Lewa czy prawa? Lewa czy prawa? Prawa, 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 prawa. Jest dobrze, jest dobrze. Mamy prawą. Tu jest! Tylko żeby nie zniknął. Jest piąty raz. Lewą mamy zamkniętą, więc spokojnie. Mamy szóstego. Więc szukamy Golden Freddy'ego, którego nie mogę w tej nocy znaleźć. O, o, pojawił się! Szósty. Nawet go nie zauważyłem. Dosłownie byłem na kamerze i gdyby nie fakt, że ta kamera, wiecie, tak mruga, gdy się on pojawi, nie? To bym go w życiu nie zauważył. Jest Golden Freddy siódmy. Czemu nie ma dwa razy bąk? Prawa, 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 prawa. Nie zdążyłem! W dupie mam tą cutscenkę, skipnij mi to. E, kliknąłem spację i jak klikniecie spację, to basically się to dzieje. Napierdalają w te drzwi jak szaleni pierwszy raz. Atakuje nam kolega. Jeżeli nie będzie drugiego bąk, to znaczy może zdążę. Drugi raz. Mamy Golden Freddy'ego, tylko ja nie wiem, czy my zdążymy go tutaj. Trzeci raz. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, nie wiem, czy zrobiłem dobrze. Nie mam pojęcia. Aha, bo jeszcze jeden atakuje. Dlatego. Nawet nie trzy razy? Cztery chciałem powiedzieć. Naprawdę? Nawet, nawet nie udało mi się tego gościa złapać cztery razy. Wiecie, to jest zły wynik. Bardzo zły wynik. Bum. Jest. Piąty raz. Lewa czy prawa? Lewa. Czyli otwieramy od razu prawą. Znaczy zamykamy, nie otwieramy nikomu. Nie tym razem. Siódmy, nie, szósty. Chciałbym, żeby to był siódmy. To jest dopiero już... No kurwa, no!
Proszę? Nie wiem, czy zdążę. Zdążyłem. Jest. Dziewiąty i chuj. Dziesiąty. Albo dziewiąty. Nie ma go za mną. Tu jest. O kurwa. Czy to był jedenasty raz? Jest! Jedenasty dopiero? O kurwa. Right, left, right, left. O man. Lewa, lewa, lewa. Prawa. To była dopiero jedenasta. Jedenasty, jedenasty Golden Freddy. Czy teraz będzie dwunasty, o ile mi się uda w ogóle to zrobić. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Lewa czy prawa, lewa czy prawa? Fuck, lewa. Nie! Kurwa! O, powiem tak, no nagrywam to już godzinę trzy, będę musiał dużo wyciąć, być może nawet podzielić to na dwa odcinki, nie wiem, jak to zrobię jeszcze. Yeah. Ciężkie to jest, kurwa. Bardzo ciężkie. Yeah. Nie wiem, czy się żegnać, czy nie. Bye.